Witamy Was kolejnego dnia. Dzisiaj jest niedziela, już jesteśmy tutaj tydzień i będziemy jeść śniadanie. Jest 6:11 i będziemy próbować sobie.
Ruszamy na Fiordy Zachodnie.
Tak, ruszamy na Fiordy Zachodnie za chwilę. Dobra, jedziemy do Dynjandi. Tak to się nazywa?
Wodospad Dynjandi.
Tak, ja już zestresowany, bo mi zaczyna powietrze schodzić z kółka, no ale co poradzę, po każdej nocy muszę napompować koło. Mam wrażenie, że na całe szczęście jest jeszcze tak, że napompuję to koło, przejadę do następnej stacji i nic nie upływa praktycznie, w sensie... Monika teraz przepakowuje walizkę, ja mam problem, bo ja musiałem koło zmienić. Ja bym sam tego koła nie zmienił. Ja jestem po prostu za lekki, ja nie byłem w stanie odkręcić normalnie tego bez jakiejś, nie wiem, rurki. Na szczęście przyjeżdżał jakiś Islandczyk, taki ode mnie większy, za 40 cm i tak, nie no więcej jak 40 kg, na pewno więcej masy i na szczęście udało się to odkręcić.
40 kilo.
O wypożyczalni dzwoniliśmy i na tym na razie skończymy. I motyw jest tylko tego typu, że po prostu trochę mnie to denerwuje, że teraz jeszcze muszę cykać o to, co ja zrobię, jak ja wjechałem teraz na drogę szutrową. Droga jest kiepska. Jest jakiś plan, jest to jakoś zrobione i teraz mam dojazdówkę i muszę już uważać, żeby drugiego koła nie przebić, bo jest niedziela. No a w Daci jednak mimo wszystko, jakbym miał pełne kółko, to trochę co innego.
No i widzimy już w oddali ten wodospad. Pojawił się tutaj na horyzoncie. Robi wrażenie. Przez niektórych uznawany za najpiękniejszy wodospad Islandii. My już trochę widzieliśmy. Zobaczymy, a ocenimy z bliska.
Wodospad Dynjandi. Chyba jakoś tak to się wymawia. Idziemy. Ja kierowałem i się ostresowałem, teraz pora się odstresować, to mam nadzieję, że jakoś tam wyjdziemy.
Wydaje się dosyć ciepło.
No wydaje się ciepło, nie ubraliśmy się zbyt grubo, no zobaczymy. Ogólnie mi jest ciepło dzisiaj już od dłuższego czasu.
No troszkę nam dzisiaj to popsuło humory, ale mówię, właśnie chcieliśmy zweryfikować, czy rzeczywiście ten wodospad, tak jak niektórzy mówią, najpiękniejszy na całej Islandii. No jest dobry, no do top 3.
No jest ładnie.
My mamy, właśnie mówię, czujniki trochę dzisiaj już rozregulowane,
Rozregulowane. Mnie już wszystko denerwuje na fiordach zachodnich, ale to nie dlatego, że są brzydkie, tylko dlatego, że ja nie mogę na nie popatrzeć.
ale przyjedziemy tu jeszcze raz.
No oby.
Coś tak czuję.
Dobra. Tutaj po drodze mijamy już drugi wodospad, taki mniejszy. Ale my chyba tutaj później najwyżej sobie jakieś zdjęcie będziemy robić z tej perspektywy, bo najpierw lecimy chyba w tamtym kierunku jednak. Mimo wszystko. I kolejny mały wodospadzik. Gungamannafoss. Ten już fajnie wygląda, ten mi się podoba. Ale my dalej lecimy do góry. Fajny, fajny ten wodospad. Fajnie się chodzi koło niego, dużo jest przestrzeni. Ludzi nie ma aż tak dużo. Każdy znajdzie swoje miejsce, bo tych wodospadów to nie jest tak jak zawsze, jak wcześniej było, że to jeden wodospad, wszyscy przy nim stoją.
Na pewno dużo lepszy niż Godafoss.
Ooh, you wanna come and get me, kick me down and make me hurt myself. Oh no, you will never forget me. I'm imprinted on your heart, I swear, I swear. At times you make me angry, but I know that it could always be worse, be worse.
Może jakimś cudem uda mi się zrobić zdjęcie z boku, bo tutaj już dosyć mocno wali. Ale tu jest wejście. Takie na bok i tam ludzie idą. No tutaj jest już ten pod samym wodospadem, już bardziej się nie da podejść.
Could always be worse, be worse, be worse.
Baby, baby, now I'm trying to forget you. Baby, I knew everything that was about.
Cali mokrzy. Jak chcecie być ładne zdjęcia stąd, to kurtki przeciwdeszczowe to jest mus, niestety. Wodoodporne. Okulary nie są wodoodporne. A ci są hydrofobowe i to też jest hydrofobowe. Zapraszamy na Fiordy Zachodnie.
I knew everything that was about you. Now I'm joking, I'm looking for the bathroom. Round and round, yeah, round and round we go. Picture perfect, but so many flaws that stopped you. I don't wanna ever see
Wracamy powoli w kierunku plaża.
To jest plaża z czerwonym piaskiem.
Plaża z czerwonym piaskiem, tutaj zapinam to już na ten i mamy przed sobą ponad półtorej godziny, ponad dwie, tak, ponad dwie godziny będziemy jechać.
Tak. No bo to dzisiaj było ponad 7 godzin w trasie, więc...
Świetnie. No to trzymajcie się, hej.
you in the same room. I open up and then you hit on all my issues. Round and round we go. We go!
Wow, ale ładnie, tak mi się powiedziało po prostu, więc włączyłem to.
No. Nie, tutaj na tych fiordach tych wodospadów też jest dużo takich wyższych, dostępnych. My akurat no, nie mamy za bardzo dzisiaj czasu, ale tak, żeby przyjechać na fiordy i
Tylko trochę objazdówka, w ogóle ładna się pogoda zrobiła.
Round and round we go. I open up and then you hit on all my issues. Round and round we go. Didn't think you would ever believe in me. Now I see your colors, now they're in my dreams.
Przejeżdżając szybko po fiordach zachodnich, warto zaznaczyć, że mimo wszystko zawsze można coś ciekawego znaleźć, bo my na przykład znaleźliśmy ten taki opuszczony statek, który sobie po prostu stoi na środku. Także stwierdziliśmy, że zawsze podejść do niego można zobaczyć, jak to, że tak powiem, wygląda i co to tam jest. Skoro nie poszliśmy do wraku samolotu, to chociaż teraz pojedziemy na statek, nie? I tutaj jest po prostu napisane, że to jest najstarszy stalowy statek Islandii.
Do I need a doctor? Do I just need sleep? 'Cause I've been up for almost 3 weeks. Ooh, you think you got to me? All you did was use me. Round and round we go.
Nie wiem, czy to widać teraz, ale ta droga mi bardzo przypomina drogę na ten kanion. Tylko tam zapylałem sobie 70, a teraz jadę sobie 30. No może 35.
Ooh, you think you got to me? All you did was use me. Round and round we go. We go. Baby, baby, no.
Jemy. Za chwilę idziemy. Wszystko jest otwarte.
I'm professional because I work at the cemetery.
<laughs> Seriously?
Seriously, yes. I'm undertaker.
Tutaj pan zamknie, bo on jest profesjonalistą.
Powiedział nam, że pracuje na cmentarzu i to już piąty cmentarz na Islandii, który sprawdza, ale bardzo mili ludzie.
Jest, także...
Pierwsze wrażenie, to w ogóle są pierwsi Finlandczycy, z jakimi rozmawiam w życiu i super nice.
Ta plaża się miała ciągnąć 10 km. Na razie jeszcze widać, że to wszystko wraca w tamtą stronę. Musimy tutaj potem uważać w razie czego i biec z powrotem. 20 km stąd, gdzieś w tamtym kierunku są klify, więc to możliwe, że to są te największe klify, na które dzisiaj nie pojedziemy. Bo okazało się, że no to chcemy już chyba odpocząć. No niestety no nie widzimy żadnej perspektywy tutaj czerwieni. Ani pod słońce, ani ze słońcem.
We go, we go. Baby, baby, now I'm trying to forget you. Baby, I knew everything that was about you. Now I'm joking, I'm looking for the bathroom. Round and round, yeah, round and round we go. Picture perfect, but so many flaws to stop you. I don't wanna ever see you in the same room. I open up and then
Jesteśmy już po telefonie do miejsca, gdzie mamy nadzieję uda się jutro z samego rana naprawić naszą oponę. Wracamy teraz do noclegu. Niestety czerwona plaża nie była czerwona, czyli opinie z Google'a dające jej 4,5 i liczne komentarze mówiące o tym, że no nie jest czerwona, były prawdziwe. Pozostaje nam pocieszyć się tym, że kiedy spojrzymy na mapę Islandii, na fiordy zachodnie i na czerwoną plażę, to będziemy pamiętać, że byliśmy tam, a piasek nie był czerwony. Generalnie pani z noclegu nam podpowiedziała miejsce do naprawy koła, to samo, które podpowiedział nam przemiły Islandczyk i którego nie podpowiedziała nam nasza wypożyczalnia, a mogła to zrobić, bo pierwszy raz wypożyczamy samochód i na pewno byłoby nam miło i przyjemnie, gdybyśmy usłyszeli, co zrobić w takiej sytuacji. Gdybyśmy byli 10. raz na Islandii, to z pewnością wiedzielibyśmy, co zrobić i pewnie nawet nie dzwonilibyśmy do tej wypożyczalni. Pytałam, no to powiedział pan, że jutro na 8 rano otwierają i o cenę no to około 10 tysięcy koron, czyli 300 złotych.
Dojechaliśmy do kolejnego noclegu. Już biegnę.
Chodzisz sobie tu i jest tak, jest opisane, jak zrobić w ogóle check-in, nie? I tutaj są te skrzynki takie na numer.
Aha.
Na numery. I my mamy pokój numer 6, pani już wyjęła, zobaczcie, jaki fajny klucz.
A.
I my mamy pokój 6, będziemy iść tam, bo jest opisane. Rewelacyjnie to jest, to mi się strasznie to podoba, patrz. Numer 6.
Mhm.
Otwierasz to, ustawiasz kod, my tu mamy zły. <laughs> Upewnij się, czy jest dobry kod i jest cyk i cyk. I jest kluczyk.
Dobra, tu się zostawia buty.
head on all my issues. Round and round we go. We go.
I taki prywatny wodospad to ja rozumiem.
Trying to forget you. Baby, I know everything that was about you. Now I'm joking, I'm looking for the bathroom. Round and round, yeah, round.
Taka jest pogoda, że zorzy chyba też nie pooglądamy, chociaż tutaj nasza pani powiedziała, że wczoraj też była widoczna, pomimo tego, że deszcz był. Więc ogólnie you never know, jak to powiedziała.
Patrz, co się robi nad morzem.
I też nam powiedziała jedną ważną rzecz, że to co ja przypuszczałem, a nie chciałem tego mówić głośno, że tak, że zorza zwykle ma kolor białej chmury, taka coś, co się dzieje na niebie i musi być bardzo mocna, żeby miała inne kolory.
Że to zielone ciężko jest zobaczyć.
Bo ludzkie oko po prostu tego nie widzi, dlatego w obiektywach jest zawsze piękna, a na żywo to po prostu podziwia się tą zorzę i robi się jej piękne zdjęcia. A podziwia się ją dużo rzadziej i mówiła, że tutaj ogólnie takie kolorowe zorze to się rzadko zdarzają, bo musi być bardzo mocna.
Round and round, yeah, round and round we go. Picture perfect, but so many flaws to stop you. I don't wanna ever see you in the same room. I open up and then you hate on all my issues. Round and round we go. We go.